Magiczny Park na Białołęce już otwarty. Oficjalną uroczystość zorganizowano pod koniec sierpnia, aby wszyscy byli już po wakacjach i mogli wspólnie bawić się na imprezie.
Jesteśmy w takim bardzo ciekawym miejscu Białołęki, które można powiedzieć, że jest w pewnym sensie synonimem rozwoju tej dzielnicy. Jak pogoda dopisze, ona dopisuje, będzie pokaz sztucznych ogni. Jutro mamy także cały zestaw imprez z tym związanych. Miałem co prawda powiedzieć formułę, że e, na dobrą sprawę ten teren otwara, ot, uważam formalnie za otwarty, ale tak naprawdę Państwo sami pokazali, że ten teren funkcjonuje już bardzo sprawnie, mimo że była budowa, mimo że ta budowa w pewnym sensie nadal trwa e, bardzo dobrze, że, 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 że nie trzeba go otwierać.
Teren przy ulicy Magicznej to jedno z ulubionych miejsc mieszkańców dzielnicy. O jego kształcie mogli zdecydować sami w konsultacjach społecznych. W efekcie powstało miejsce z mnóstwem atrakcji. Zgodnie z ich sugestiami zbudowane zostały między innymi bike park, skate park oraz boisko i place zabaw dla dzieci. Dla dorosłych mieszkańców przygotowano siłownię plenerową, stoliki do gier w szachy i warcaby oraz stoły do ping-ponga.
Bo tutaj jest tak dużo dzieci, to jest młode, młode osiedla, więc na pewno trzeba by się skupić głównie właśnie na jakichś imprezach dla dzieci, dla, dla różnej grupy wiekowej, bo jest bardzo dużo dzieci. To był świetny pomysł, bo tutaj to na, wprawdzie na każdym osiedlu są jakieś małe place, ale ten jest bardzo bogaty, bardzo duży, także każdy może znaleźć wiele atrakcji dla siebie. Dobry pomysł z tymi zwierzętami, które dzieci w mieście y, nie, nie często widują, nie mają okazji, a tutaj mogą sobie pooglądać. Także pomysłów jest dużo i widzę, że to się wszystko rozwija, także na pewno coś tam się jeszcze będzie zmieniać na, na lepsze.
Nowa inwestycja tutaj bardzo przydatna dla dzieci, mam dwójkę dzieci, także uważam, że świetny pomysł. Dużo nowych atrakcji niespotykanych w innych parkach, także bardzo pozytywnie oceniam miejsce.
Podoba mi się, cieszę się w ogóle, że jest taki park otwarty, to brakowało tutaj przy tylu młodych, y, tak, rodzinach z dziećmi. I otwarcie też jest bardzo fajne, są występy, jest dużo atrakcji dla dzieci, jest malowanie buziek, dużo, naprawdę dużo rzeczy i fajnie. Pogoda dopisała, także wszystko jest okej.
Okrążyła kulę ziemską? Wow! To może teraz wolno, dobra? To teraz wolno. Uwaga. Uwaga. Trzy, dwa, jeden i poszło.
Park Magiczna to pierwsze takie miejsce w południowo-wschodniej części Białołęki, zbudowane na powierzchni około trzech hektarów.
Małe dzieci też.